Cześć, jestem już po zabiegu, po radioterapii. Tu mamy e, coś takiego na czole, to od maski, którą ubieram dlatego, żeby zrobić zabieg, żeby głowa się nie ruszała. Mam taką informację, dzisiaj dostała, to jest kawałek guzu, który u mnie była usunięta i dalej ten guz można mm, zrobić prywatnie takie badania na M G M T. Koszt siedemset złotych, to dość drogie badanie i dzięki zbiórce już, już mogę to sobie spokojnie pozwolić. Co daje to M G M T? Ona pokaże, czy chemia, którą bierze teraz, czy ona jest skuteczna. Może być tak, że chemia, którą ja dostaję przez czterdzieści dwa dnia, w ogóle nie działa. Bo, ale mam jakby taki protokół N F Z chemia plus radio i, i to dostaję. E, oddaję to prywatnie, mąż zabierze chyba jutro i do dziesięciu dni będziemy czekać na wyniki. E, to jest e, dość specyficzne badanie, od jednego lekarza o tym dowiedziała się i trzymam kciuki, żeby to było M G M T dodatnie, to wtedy daje mi szansę, że chemia była skuteczna.